Cześć, witajcie dzisiaj kolejny dzień kalendarza adwentowego. Dzisiaj otworzymy dzień 14 i dzień 15. Dzień 14 jest o, tutaj. Mamy piłkarza Interu Mediolan bodajże. Nie wiem dokładnie jaki. Możecie napisać w komentarzu. To co, lecimy. Mam dzisiaj karty, widzimy. FC Barcelona, Griezmanna. Ok, zaraz zobaczymy, co będzie w dniu 15. Dzień 15 jest tutaj, mamy, nie mamy żadnego piłkarza, mamy logo Juventusu. Zobaczymy, co to będzie. Wydaje mi się, że paczka, tak widzę. No, zgadza się, mamy paczkę. Jest paczka. Najnowsza kolekcja, jedziemy. Mamy Niklas Süle, Alonso Escoboza, Roberto Firmino, fans. Kolejna specjalna. Erling Haaland, Star. Fajna, bardzo fajna karta, International Star. Mamy teraz Garetha Bale'a, bazóweczka i chyba jeszcze będzie jedna specjalna. Nie, bazóweczka Sebastian Cordoba. Dobra, dzięki za obejrzenie, zostawcie łapeczkę, subika i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!